Dzień dobry. Masz anturium, które pięknie rośnie, ale nie chce wytwarzać kwiatów. Dlaczego tak się dzieje i co zrobić, żeby ta roślina w końcu nam zakwitła? O tym jest ten odcinek. Mam nadzieję, że będzie przydatny. Jeżeli tak, to będę wdzięczna za kciuki w górę pod filmem. Miłego oglądania.
Rośliny kwitną wtedy, gdy mają zapewnione idealne warunki do rozwoju, do wzrostu, przybliżone do takich, w których rosną naturalnie. Kwitną również wtedy, gdy warunki uprawy nagle się zmieniły, drastycznie się zmieniły. Roślina wtedy przeżywa stres i próbuje zakwitnąć, by wytworzyć nasiona, by następnie przedłużyć gatunek. Gdy anturium ma zapewnione idealne warunki do wzrostu, kwitnie praktycznie cały rok. Jeżeli Twoje anturium wytwarza piękne, zdrowe liście, a nie chce wytwarzać kwiatostanów, to jak zadbać o tę roślinę? Jakie warunki jej stworzyć, by w końcu zakwitła? By anturium zakwitło, musi być spełnionych kilka warunków. Anturium może rosnąć pięknie i zdrowo, ale nie wytwarzać kwiatostanów, gdy wilgotność powietrza w mieszkaniu jest zbyt niska. Optymalna wilgotność powietrza dla anturium, by zakwitło, powinna wynosić powyżej 70%. By podbić wilgotność powietrza, najlepiej zainwestować w nawilżacze powietrza, ale możemy wokół rośliny ustawić naczynka z wodą lub roślinę ustawić na podstawce, którą ustawimy na większej podstawce, którą wypełnimy wodą lub keramzytem. Warto zwrócić uwagę na to, żeby anturium nie stało na zimnych kamieniach zalanych wodą, ani by dno doniczki nie stało w wodzie. By na chwilę podbić wilgotność powietrza, anturium możemy zraszać. Ja fanką zraszania nie jestem, ponieważ to bardzo często powoduje choroby grzybowe na liściach. Jeżeli zdecydujemy się na zraszanie, to róbmy to czystym, dobrze wypłukanym zraszaczem. Zraszajmy roślinę wodą miękką, przefiltrowaną, najlepiej o temperaturze pokojowej. Anturium jest bardzo wrażliwe na zimną wodę, wodę, którą podlewamy, ale również roślinę zraszamy. I tutaj wskazówka: anturium najlepiej podlewać wodą letnią albo o temperaturze pokojowej. Nie podlewajmy tej rośliny zimną wodą. Jakość wody w uprawie tej rośliny ma ogromne znaczenie. Jeżeli podlewamy anturium wodą prosto z kranu, wodą, która jest twarda, czyli zawiera dużo jonów magnezu oraz wapnia, to końcówki liści nam zasychają. Ale twarda woda również hamuje wzrost rośliny, jak również kwitnienie. Dlatego anturium podlewajmy wodą miękką, przefiltrowaną o temperaturze pokojowej lub ciepłą wodą. Anturium jest rośliną epifityczną, czyli wymaga podłoża lekkiego, dobrze przepuszczalnego dla wody oraz dobrze napowietrzonego. Do mieszanki podłoża warto zastosować podłoże do storczyków z niewielkim dodatkiem ziemi kompostowej, włókna kokosowego oraz perlitu. Podłoże powinno mieć odczyn lekko kwaśny od 5,5 do 6,5 pH. Gdy podłoże jest zasadowe, to anturium nam nie kwitnie.
Miejsce uprawy anturium, miejsce, w którym stoi w naszym mieszkaniu, ma ogromne znaczenie. Anturium generalnie znosi lekko ocienione stanowiska, a niekiedy może rosnąć bardzo ładnie w ciemnych zakamarkach naszego mieszkania, lecz nie będzie kwitło. Anturium wymaga stanowiska jasnego, widnego, o rozproszonym świetle, ale nigdy nie na bezpośrednim słońcu, ponieważ słońce bardzo łatwo uszkadza, przypala liście tej rośliny. Do kwitnienia jest bardzo ważne zasilanie, odżywianie rośliny, czyli nawożenie. Ponieważ anturium, tak jak storczyk, jest epifitem, to warto roślinę nawozić nawozem do storczyków i stosować pełną dawkę. W okresie jesienno-zimowym stosujemy połowę zalecanej dawki podanej na opakowaniu. Jeżeli nie uprawiasz storczyków i nie posiadasz takich nawozów, to możesz zastosować inne nawozy dla roślin kwitnących, czyli nawozy bogate w potas, ale w tym przypadku używamy połowę zalecanej dawki. Jeżeli stężenie nawozu jest mocne, zawiera dużo azotu, potasu i fosforu, to używamy 1/4 dawki podanej na opakowaniu. Anturium nawozimy co drugie podlewanie. Anturium nie kwitnie, gdy ma zbyt niską wilgotność powietrza, roślina nie jest nawożona, stoi w zbyt ciemnym zakamarku naszego mieszkania. Roślinę podlewamy twardą wodą, w dodatku zimną oraz gdy ma źle dobrane podłoże. By anturium zakwitło, przesadzamy w odpowiednie podłoże o odpowiednim odczynie, przestawiamy w widniejsze miejsce, podbijamy wilgotność powietrza i roślinę dokarmiamy. Mam nadzieję, że już teraz wiesz, co należy zrobić, by Twoje anturium zakwitło ponownie. Niech Twoje rośliny rosną pięknie i zdrowo. Miłego dnia. Pozdrawiam.